I to jest kolejna dziewczynka 5-tygodniowa w numerze 1257, która trafiła do nas 3 dni temu. Zobaczcie, nie ma mamy i sobie próbuje. Tak, próbuję sobie z misiem tutaj poradzić. Ale to nie mama jest, tak? Cześć, słonko. Cześć. Ale puchate masz futerko. Pokaż się tu, słoneczko małe. Pokaż się, słoneczko. Hej, rybcia. Hej. Hej. Jakie bubaski śpiące, tak? Też pilnie szuka domu. Jest taka, o, zobaczcie, grubiutka. Tak. Tutaj, o, nawiązują się znajomości przez szybę. Inkubatorka. Nie mama. To nie jest mama, tak? Nie ma kociej mamy, więc bardzo jest potrzebna jakaś ludzka mama albo ludzki tata zastępczy, który się zajmie takim szkrabolcem. Hej! Jakieś takie są zaspane te dzieci. Hej! Hej, malutka! Tak. Tak, rybeczko. Ty nie płaczesz w ogóle? Nic nie słychać? Pokaż się szybciutko. Pokaż się szybciutko. Hej! Tam koleżanka płacze, tak? No. Dzióbku? Tak. Hej. Się taka spindra.